Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj ćwiczenie też na pobudzenie pracy mózgu. Już tam parę znacie związanych z naszymi palcami, a to zrobimy sobie na stojąco. Słuchajcie, każdy ruch naprzemienny powoduje, że ten mózg pracuje i pracuje coraz lepiej. Jak wygląda ćwiczenie? Pokażę pomału. Klaszczemy z przodu, z tyłu, z przodu. Prawa ręka, lewa noga, lewa ręka, prawa noga. I znowu przód, tył, przód. I teraz prawa ręka, lewa noga, ale z tyłu. I lewa ręka, prawa noga. Tak? Czyli próbujemy. Raz, dwa, trzy, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop. Raz, dwa. I coraz szybciej próbujemy to zrobić. Tak? Raz, dwa, trzy, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop. Na początku spróbujcie pomału, a potem coraz szybciej. Kochani, życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia.